Zarazek, baranek, szkapaj dzbanek. Tak, to ja, Zarazek. Witam, ja jestem Zarazek dwa tysiące, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Minecraft. Odcinek czterdziesty pierwszy. Wchodzimy. Mm. Tak, gramy dzisiaj znów na dole i Zarazek. Właśnie czytam sobie mapkę. Dobra. Hmm. Nom, nom, nom. Mapą otwierać. Um, um, um. Daj kobla. Tak. Więc dzisiaj czym się chciałem zająć? Kurczę, już od dobrych dwóch dni tutaj wchodziłem. Ui. O, ja gram na tiny nawet. O. Patrzcie jaka. A, no. No i teraz beautiful. Okej. Okay. Chwileczkę, dobra. Tu mamy kurczątka. Łowieczki. Malutkie. I w końcu po, y, postawiłem melony. Melony, mm, melony, mm, mm. O ja, mam melony. I dzisiaj chciałem pójść coś pobudować, tylko chwilka, chwilka, chwilka. Po co, po co ja mam tyle żelaza, pewno się spytacie. Chcę zrobić domek letniskowy, yy, bo znalazłem, ta, bo, yy, znalazłem taką plażę, bo jeszcze to jest jeden osiem, a wtedy były jeszcze plaże. O, zrobiłem sobie jeszcze płytkę, tak. Yy, bo w jeden osiem były jeszcze, wiadomo, były jeszcze na szczęście plaże. No teraz w jeden, jeden też są, ale sam fakt, że były i chcę sobie tam właśnie zbudować. Przed wodą pięknie będzie stać. I zabrakło i tyle jeszcze muszę położyć. Ten blok jest niepotrzebny. Blok żelaza. Jeszcze trochę. Nie, chyba zrobię jeszcze tylko dwa. Moim zdaniem. O, kraty. Jak ja już dawno nie kraftowałem krat. O, akurat. O, yeah. Dobra, idę zabrać troszkę jeszcze. Albo nie, wiesz co? Sam sobie już zabiorę.
Okej. Czekajcie chwilę, robię pauzę. Dobra, jestem. Małe problemy techniczne. I wybaczcie, nie, nie wiem, nie wiem, to nie, kurczę. Muszę wam powiedzieć, że będę grał na tycie i będzie jeszcze zupełnie gorsza. Tak wiem, wiem, że będzie gorsza jeszcze bardziej grafika, ludziska. Słuchajcie. Yy, gdzie ja w ogóle idę? Yy, wiem, że grafika jest tak do bani, że można, nie wiem, się pożygać aż z tego, ale ludziska. Jeszcze raz wam to mówię, że nie umiem tak robić, że z komórki dać na przykład głos, o tutaj byłem, że dać głos i później właśnie jakoś to zrobić ze Frapsem. Nie wiem, jak to się robi, a mikrofonu nie mam, pieniędzy na mikrofon nie mam. Ludziska, to myślicie, że to tak łatwo zdobyć? No, może dla was tak, ale y, ja nie mam aż tak dużo pieniędzy jak na przykład y, wy. Nie, nie wyobrażam sobie, już sobie nawet wyobrażam, chwilka, już nawet wyobrażam, ile to wy macie tych pieniędzy, ale ja nie mam aż tak dużo, zbieram, tak, więc nie mówcie mi, że, że szybko nagrywaj teraz, bo ciebie nie wiem, co, coś cię zabijemy, czy jakoś tak. U, dziura, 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 dziura. Nieważne. <laughs> Dziura, dziura. O. Będę musiał popracować nad tym Minecraftem, że... O, i gdzieś tutaj chciałem pozbyć się jeszcze kaktusów, które będą przeszkadzać. Jakby tutaj zrobić? Chwilkę, teraz razem to jest ten, popatrzymy. No tak, większość góry. Powiedzcie mi, jak to się tutaj zrobić? Czy mam zmienić na tekstury, dynamiczne oświetlenie, czy nie, no czy nie? Wielkość kuli, cząsteczki. Powiedzcie mi, co ja bym miał zrobić, żeby nie grać latiny, cały czas, żeby mi się nie przerwało, ale proszę was, napiszcie. Byś, byście mogli chociaż pomóc. Efekt chodzenia, nie wiem, co zrobić, tak naprawdę automatyczna. Aha, to jest to. Aj, da się. Automatyczna. Cząsteczki. No, tego też nie wiem, czy będzie lepiej, jak, jak zrobię na przykład dla minimalne lub dla jakiejś renderowania, wydajność, oszczędność energii. Zrobiłem tak wydajność, żeby był oszczędność energii, ale i tak nie, i tak nie działa tak dobrze. Chmury. Wyłączone mam? A włącz mi, czemu? trzy D, A, bla, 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 bla.
Dynamiczne oświetlenie. A bez niego jest ciemno tam. Nie wiem, nie wiem, ale byście mi musieli powiedzieć, bo na razie jakoś przeżyję. Mam nadzieję. O, widzę, że pada. Innych tych, bo jest... Są chmury takie, więc musi padać innych. Mam nadzieję, że nie tak jak kiedyś, pamiętacie, w Legolandzie. Mam nadzieję, że mi nie będzie padał y, śnieg tej jak, jak na, pust na pustyni, bo to było tej... To było dobre, nigdy tego nie zapomnę. Ja se siedzę, a mi tutaj na pustyni zaczyna wari- zaczyna śnieg padać. Myślałem, że się chyba, nie wiem, zabiję. Nie, ale tutaj nie ma padać. Pada deszcz? Sada, nie wiem. Kit. Słuchajcie, jakie odgłosy są za... Tak, pada, już słyszę. Jezus, jeśli słyszycie te odgłosy za oknem, to wybaczcie, ale... Nie wiem, co oni tam robią. Tłuczą się. Ludzie, spokojnie. A, no teraz sam się tłuczę z kaktusem, bo... Dobra. Piękny teren. Me, diamentowa łopata zawsze w pomocy. Jeśli chcecie szybko kopać, to polecam wam łopatę diamentową. E, to nie ma lepszej łopaty niż diamentowa. Żadnego, żadnego przedmiotu nie ma lepszego jak, jak coś diamentowego. E, co tam takiego jest? Spójrzcie na tą wyspę, jeśli widzicie w ogóle. Robię F dwa, ale ona jest płaska. Ej, to jest chyba ucięte. Wow, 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 ale to tak piękne jest. Ui. To mi przypomina normalnie totalnie Alfę za czasów naszego J J Jokera, kiedy grał i całe miał takie góry ucięte. To takie piękne jest. Chodźcie, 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 idziemy razem. Wow! Patrzcie, jakie tej... O nie! Nie, nie, proszę, nie, nie, <laughs> nie. Te też są ucięte. Znając życie, by dotąd się ciągnęło to. Ja.
Wow. Dziwne. Dziwne. To jest dziwne i fajne ludzie. Fajne. Fajne i dziwne. Wow, to już wiem, gdzie będę musiał się jeszcze później zabierać. Tutaj bym się zabrał na jakąś przygodę. No patrzcie, ludziska tej. Okej. Dobra, już wiem, gdzie będę. Eee, teraz na drugą stronę. La la li, la la la. Jeśli chodzi wam jeszcze raz właśnie o komórkę, to musicie przetrwać. Ja nie jestem Bogiem, że zaraz stworzę wam y, mikrofon lub jeszcze w ogóle wszystko i nie wiem, i co by się chce chcieli. Ja zrobiłem na razie moderator taki na YouTubie. Spytałem wam się, co chcielibyście nagrywać. Możecie tam pisać tak samo jak Pokojowe Kable i Cloudek T V, których poleca, polecam i pozdrawiam, yy, którzy napisali mi właśnie, że mam sobie ściągnąć, no mam mieć komputer, mam mieć inną kartę operacyjną. No to spoko, możecie takie coś napisać, bo ja wiem, że mam słaby laptop, po pierwsze laptop, nie komputer, więc ludzie, spokojnie, okej, ja to przyjmuję, ja się od razu nie wścieknę. Rozumiem, rozumiem was, ja też bym od razu gościowi takiemu powiedział, człowieku, ty się lał, ty, ty se kup komputer, a nie tej, na takim czymś robisz, no macie rację, no mają totalny obciach na YouTubie, no ale no na razie musicie przetrwać, ale mam nadzieję, że już nie będziecie, to może chodzi o, o tych nowych, którzy jeszcze nie wiedzą, o co chodzi, ale ludzie, moi widzowie, tak, do was właśnie teraz mówię. Mówię wam teraz to, że poczekajcie, nie, nie naciskajcie, to wtedy może będzie nam się o wiele lepiej pracowało. Ale na razie nie naciskajcie. Może wszystko możecie, już możecie dawać y, łapki w dół, możecie wszystko, ale przynajmniej wytrzymajcie jeszcze trochę. Bardzo bym wam, bardzo bym wam, kurczę, <laughs> bardzo byłbym wam wdzięczny. O czym powiedziałem. <laughs> O, pięknie. Tej wody tutaj nie chcemy. Oj.
O, dobra. Mm, dobra, i to jeszcze zasłać trzeba tylko. No, a to już może zostać. No chyba, że troszkę jeszcze zakopię. Czyli to, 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 na przykład to, a to, a to, y. Dajcie jeszcze jednego piaska. <laughs> Piaska. Dajcie mi jeszcze, chyba dwa tam są potrzebne, więc zabiorę dwa piaski. A jeśli będzie, to chwilkę, zaraz zobaczę. No, dwa. O ja. A chciałem tylko jednego piaska. <laughs> Piaska. Jak to fajnie brzmi. Czyli tak, najpierw, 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 najpierw. Barierki chcę. Dajcie workbench. Eee... O. Zabiję płotki. Ja chciałem zrobić kill off. O ludzie. Ludu, ludu. Oh man. Oh man, oh man. Okej, mamy. Siekiera, motyka. I mamy wszystko. To będzie... Zrobię tak na takim samym, na takim samym podstawie jak, jak zrobił Glomek i J J w swoim świecie. Bardzo mi się spodobał ten ich pomysł. Wszystkie pomysły mi się ich podobają. Kurczę, co ja wygaduję? No, wszystkie mi się ich po, po, yy, pomysły podobają, więc musicie mi wybaczyć, ale jedno z nich wykorzystam w tym odcinku. Już może tak, że będzie... O, o, o! Po co ja tą ziemię zniszczyłem? Boże! Co ja dzisiaj robię? O, za mało będę miał bloków żelaza. A to sobie już zrobię sam. Na pewno. Ale ja mam teraz taką wyczy... taką... Ja mam teraz taką fajną lekturę w szkole, że aż się chce czytać, muszę wam powiedzieć. Mam taką fajną yy, książkę W pustyni i w puszczy. Mówię wam, polecam, ale fajna lektura. No, może nie chce się czytać, ale mi się akurat chce. Tam przeżyję. I teraz właśnie gdzieś tutaj taki piękny, letniskowy domek. Ale nie chcę robić płytek.
Ech, eee, zakręcony jest ten świat. I ja. O, mamy tylko tyle. Tyle patylów. No trudno. Okej, na razie tyle będzie mi wystarczyło. Okej, i czyli będzie tak, to będzie właśnie łóżeczko i będzie to właśnie domek letniskowy, kilof w ruch. Widzicie? Dopiero teraz się o tym dowiedziałem, że kilofem warto wiedzieć. O, shit, motherfucker. Nie! To utknęło w bloku. Nie znoszę tych bugów, bo później trzeba rozbijać jeszcze raz. Eee, eee, eee. Nie, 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 Minecraft, no nie, nie. No nie żartuj się dzisiaj. Ze mnie. Czuj się pochwalony. Okej. Będzie tak na dwa. A może jeszcze więcej. To jeszcze nie wiem, mam na razie zbyt mało półpłytek. Omen, omen. O, ładna nocka. No. Pada pewno gdzieś tam księżyca nie widać. A ja nie przejmuję się. Dobrze się bawię. Nie puszczam muzyki, jednak ten, nie będę puszczał muzyki. Przeżyjecie chyba z moim głosem, nie? Chyba że jest aż tak okropny. No właśnie, napiszcie coś, napi napiszcie y, parę zdań, co myślicie o, o moim głosie, czy jest, czy ja nie powinienem mówić, czy ja nie powinienem gadać jeszcze przed mutacją, czy nawet się wam podoba. Powiedzcie, bo sam jestem ciekaw, mógłbym się dowiedzieć, czy wam się podoba mój głos, czy myślicie, że totalne dziecko nagrywa, chociaż mam dwanaście już lat prawie, więc napiszcie, co o tym myślicie. Z chęcią bym chciał wiedzieć, no bo wiecie. Tak się dowiedzieć od moich widzów, no to nawet fajnie. Nawet jak napiszecie, że się dzie dziecięcy głos wypieprzać. Kit. Ale najważniejsze, chcę wiedzieć wasze... Chcę wiedzieć, jakie macie słowo o tym. Oh yeah.
O, dobra. Tyle półpłytek mi na pewno starczy. Mam nadzieję, że ich nie zrobiłem za dużo. Mogłem sobie obliczyć. No trudno. Jak będzie za dużo, to patrzcie, co ja zrobiłem. Nie. To Minecraft zrobiło. Prawdę mówiąc, to mi się jeszcze nigdy Minecraft nie skraszował. Skrato, skraczował, skratował, nie wiem jak to się nazywa, ale nigdy mi się nie skraszował, tak powiem. Czyli wiecie, ten szary, ten szary yy, obraz się robi ze tam jakimiś napisami i znaczkiem Minecrafta. Jo, jaki piękny wschód słońca. Szkoda, że nie mogę, te, że nie mogę powiedzieć, jakie to romantyczne, bo to nie jest romantyczne. Zachód, zachód, znaczy, no, to też może być <laughs> romantyczne, ale dobra. Dobra, wiecie co? No kończymy ten domek w kolejnej części. Znaczy, tak muszę kończyć, ale dość późno się zacząłem, chciałem zacząć wcześniej, ale tam jakieś się coś tam stało, więc ja dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało i na razie ludziska. Do następnego.